Dzień dobry, serdecznie witam. Mamy przypadek naszego samochodu elektrycznego i ciągle pytanie, panie, ile to panu pali? Prawda? dwadzieścia kilowatogodzin na sto kilometrów. A ile to wynosi? No przy aktualnej cenie paliwa to jest trzynaście złotych na sto kilometrów. Ale jak podrożeje paliwo, to złotówka za kilowatogodzinę, czyli dwadzieścia złotych za sto kilometrów. A ile potrzebujemy prądu przez cały rok? No jeżeli jeździmy te dwadzieścia tysięcy kilometrów, to potrzebujemy cztery tysiące kilowatogodzin energii elektrycznej na cały rok. No dobra, a gdybyśmy chcieli panele fotowoltaiczne kupić takie, żeby nam tego prądu z nich starczyło dla samochodu? Nie ma sprawy. cztery i pół kilowata i macie temat załatwiony. Tyle wystarczy paneli fotowoltaicznych. No dobra, a jak pan to ładuje? Normalnie mam wtyczkę w domu. Normalna wtyczka elektryczna. Podpinamy to do samochodu i z drugiej strony wykorzystujemy normalny przewód dwieście trzydzieści woltów. Pobiera to dwa i pół kilowata energii elektrycznej i starcza nam właśnie. Jak długo ładujemy to prądem? dwa i pół kilowata razy dziesięć godzin macie Państwo dwadzieścia pięć kilowatogodzin energii elektrycznej z własnego gniazdka, a dwadzieścia pięć kilowatogodzin w tym samochodzie wystarczy nam na ile? Wystarczy nam na przejechanie około stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu kilometrów, pod warunkiem, że pali nam dokładnie dwadzieścia kilowatogodzin na sto kilometrów. dwadzieścia kilowatogodzin na sto kilometrów, czyli dwadzieścia złotych. Litr paliwa kosztuje sześć złotych, czyli trzy litry paliwa. Tak, trzy litry paliwa, jeżeli ładujemy z gniazdka elektrycznego w własnym domu. Jeżeli za ten prąd płacimy złotówkę za kilowatogodzinę. A tak to jest taniej. A jeżeli mamy panele, płacimy raz i mamy. Czyli co? Kupujemy raz paliwo, raz paliwo, inwestując w panele i mamy już za darmo jazdę? Tak, tak to wygląda. Co jeszcze? Jest wiele ciekawych pytań. Rzucam na kartkę, czy wszystkie podałem, ale tak, myślę, że na wszystkie pytania zdążyłem odpowiedzieć. Ale co najważniejsze, to co teraz ja wam powiedziałem, to jest taka szkolna wiedza podstawowa. Ale zapraszam was na kanał Na prąd po Polsce Michała, gdzie on zaczął właśnie cykl informacji dla początkujących. Naprawdę warto zobaczyć, warto go posłuchać. On ma elektryka prawdziwego, przejechał nim trzydzieści tysięcy kilometrów rocznie, przejeżdża nim tyle, był w Chorwacji, jeździ po całej Polsce i naprawdę wie, co robi. A to jest o tyle ważne, ponieważ za chwilę zaleją nas samochody elektryczne z Niemiec, ponieważ już one mają trzy cztery lata i nie będziemy już sprowadzali samochodów spalinowych z Niemiec, bo one znikną z rynku. Także warto już teraz wiedzieć i nie martwić się. Taką ładowarkę Do samochodu elektrycznego dostajemy razem z autem. Z reguły nas nic nie kosztuje. Ładujemy ją z zwykłego gniazdka elektrycznego i dziesięciogodzinne ładowanie w domu wystarcza na przejechanie stu pięćdziesięciu kilometrów. Planujesz dłuższą trasę, kupujesz sobie ładowarkę profesjonalną za dwa trzy tysiące złotych, podłączasz ją do sieci trójfazowej w domu, ładowanie odbywa się dużo szybciej, ale mi to wystarcza. Ale ja mam samochód hybrydowy, także tak naprawdę dużo tego akumulatora nie mam, tylko dziesięć kilowatogodzin się mieści w tym samochodzie. Pamiętajcie, wchodźcie na kanał Michała, naprawdę warto. Do usłyszenia.
No zobaczymy, zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Myślę, że rozwój, rozwój tego tematu jest nieunikniony i niestety straszeni są ludzie tematem aut elektrycznych, a tak naprawdę to myślę, że dla połowy społeczeństwa to nie ma lepszego wyboru, tylko jeszcze o tym się nie dowiedziała. Dziękuję, do zobaczenia, cześć!